A czemu ty jesteś u mnie taki czarny w tym lobby? Ty jesteś u mnie czarny w tym lobby, dopiero jak na ciebie kliknę, to ty się robisz biały. I dopiero jak tak to się świecisz.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kuba i w tym odcinku zagramy sobie Fortnite Remix Chapter 2 razem z Indo, BossOfTheBully.
Elo.
Zmieniaj tego skina, chłopie.
Ja?
Nie! Dobra, co my tu mamy? Mapa, czyli coś mi tu nie pasuje. Ta gra wygląda zbyt nowo. Nie czuję się jak w chapterze drugim.
No. Ej, to jest drugi rozdział? O kurde, ja w niego tak przegrałem. Od tego zaczęły się, chłopie. Na kompie pierwszy raz grałem w drugim rozdziale.
W tym miejscu był koncert Travisa Scotta.
No, na pewno.
No tak, tu stał, chłopie.
Minus 100, minus 100.
Ej, dobra, co się tu znowu dzieje?
No chłop pierwszy co zrobił, to zostawił teammate'a. Chłop ma pompę i se tańczy emotkę. Ten typek został obity, dostał stówę.
Cześć, chłopie, ja tutaj zrobię tego pranka im. Szybko znaleźć emotkę jakąś, która wygląda, jakbym leżał.
A co to jest? Pokaż tą emotkę.
Coś co leżę, coś co leżę, szybko.
No to ta emotka taka, co się kładziesz. No na pewno. Oni czekają, aż otworzę te drzwi.
Ty szmatry!
Co to jest, Dumin?
Ty, czekaj, spaza ma. W tej chwili wygrywam tę grę. Fuck, on tu idzie.
Nie wziąłeś mojej karty.
Gdzie on jest? Wziąłem pilsie. Popping pills. To... Pa, jaka bomba. Ja zaraz, chłopie, zasadzkę robię. O fuck. Chodź tu szybko.
Aha. Chcesz mi pomóc? Stoję za ścianą.
Bądź zmyłką.
Chyba są za ścianą. Właśnie tu. <laughs>
Wybuchłem wszystko.
Ja tu ammo zbudowałem, chcesz?
Co ty zbudowałeś? Ja pierdzielę. Chłopie, walka stulecia.
Stulejca? Tu masz. Za tobą, <laughs> debil.
Przecież wiem.
A to jest ten dum, który zabiłeś. On przyszedł po spaza. Proszę, weź mu tak wywal.
To nie ten dum.
Uuu. No, za tobą.
Wiem przecież.
Druga minuta i 5 sekund odcinka. W tym momencie muszę trafić tego ziomka z tej broni w takich okolicznościach, jakie widzicie na ekranie. Jestem nad nim, czyli posiadam tak zwanego high grounda, a on jest pode mną, co znaczy, że mam przewagę w tej walce. Przesuwając film kilka sekund wstecz, możemy zauważyć, że zadałem mu 60 plus 60, czyli 120 HP z manualnej bomby wybuchowej. Trzeba zauważyć, że zadałem mu 100 HP obrażeń tarczy, zwanej w współczesnym społeczeństwie shieldem bądź kewami, a oznacza to, że miał on jej 100. Zakładając, że miał równe 200 HP, czyli 100 HP zwykłego i 100 HP shielda, pozostać musiało mu tylko 80 HP, bo 100 minus 20 równa się 80. Zakładając również, że w przeciągu tych kilku sekund od tego zdarzenia nic się nie uleczył, wystarczyło mi uderzyć go raz, ale trafiając w ciało, a najlepiej w głowę. Patrząc na odległość między moim celownikiem a nim, można przypuścić, że mam na zrobienie tego około 50% szans. Albo go trafię, albo go nie trafię.
Wiem przecież. On ze mną nie wygra.
Zużyłeś apteczkę.
Uuu, ten nobie. Ej, dobra, zróbmy tak, że jeżeli będziesz miał więcej killi niż ja w tej rundzie, to ci kupuję gifta.
Nie, nie.
Zgódź się.
Powiedz dobra.
Dobra. Ale nie wiem, na co się zgodziłem. Właśnie oddałem swoją duszę. Ej, co to był za dziwny dźwięk w moim kompie? Właśnie skraszowało mi, nie będę miał połowy ludzi.
<laughs> O nie!
Dlaczego tylko jak gram w Fortnite, to to się dzieje? Jakby co, to mów mi, gdzie kto jest, bo nie będę go widział. Ej.
No.
Ten dom nie ma nic, tylko jest niebieski.
Na pewno nie, już nie kłam.
Ja latam w teksturach.
Już nie kłam, chłopie.
Wpadłem do środka.
Już nie kłam. Pokaż to.
Tak?
<laughs> No weź wyjdź. Ty lecą nos, lecą nos.
Nie można.
Ty debilu.
Ale nie, ej, ale on był niewidzialny. Bo zobacz to.
<laughs>
<laughs> Czekaj, trzeba ustawić skina tryharda.
No dzisiaj.
Nie. Na pewno nie to. Musimy to wygrać. To musi być nasze. To musi być nasza walka. Wszystko fituje.
No i zatem jeszcze jakąś emotkę, która pasuje do tego skina.
Ostrzał. Leży. Ostrzał.
O kurde. Co jest? Zestrali mi się na ryj.
No to jest matryca!
Ty, a ty weź tu podejdź.
A ja słyszę typów tu gdzieś.
To jest zbugowane, on tu w ziemi chyba jak jest.
No właśnie słyszę typa. Ja słyszę, jak on coś gada.
Cio. Co jest?
Co?
Co tu się stało?
Yo! Yo!
Dobra, musimy w tym meczu wygrać, rozumiesz to? Czemu ja właśnie podniosłem jakiegoś gnoma, <laughs> o co chodzi? Dobra. 3, 2, 1. <laughs> Dobra, skocz! Jeszcze raz.
Śmiesznie by było, jakbyś ty powiedział skacza, ja bym nie podskoczył.
Nie podskoczył tak szybko jak na takim TikToku.
1, 2, 3.
Ej, pomóż mi.
Taktika złoty?
Pomożesz mi?
Przykamy się.
Ty trolujesz.
Ale gdzie ty jesteś?
Pomóż mi, proszę cię.
No pomogę.
To strzelaj tu.
No strzelam. 25. Bo ci się ktoś nie popsuł.
Pomóż mi, no pomóż mi.
Oglądam.
<laughs> Jesteś debilem.
Ja nie, poczekam, aż oni sobie pójdą.
Wiesz, że oni mają na ciebie namiary, nie?
No właśnie widzę. No przecież byłem nad nim!
<laughs> Dobra, ja nie skomentuję, co tu się działo.
Jeden paluszek mi wystawał za deskę. Jest, oni są na górze? Tak.
Ej, mam, wyszło mi, wyszło mi.
Ta? To byś się może skupił, a nie.
<laughs> Już wiem, jak to zrobić.
Dobra, ty jesteś... Osobie cię ja.
Patrz to, patrz.
<laughs>
Ej, oni mi rozwalą samochód.
No i dobrze. Ali...
Reportujcie go, macie jego nick.
Go reportujcie, bo ja mam przechlapane, a ten sobie skacze. Patrz, wyszło mi, patrz, wyszło mi, patrz, wyszło mi.
Przyjechałem ci na pomoc.
To przyjdź tu szybciej.
Już jadę. <laughs>
Czekaj, co w tym meczu zrobiłeś?
Przejechałem całą mapę łódką.
Chyba ciężarówką.
Łódką przyjechałem do ciebie, nie widziałeś? No ja mówiłem no dalej, ja cały czas mówiłem no dalej, bo się ten, ładowało mi ten, bo mi się turbo, ja tam pod tą górę wjechałem <laughs> tą łódką i tam stała taka ściana i czekałem przy tej ścianie i czekałem, ładuję, a typek mi snajpę wywalił w głowę.
Dobra, <laughs> ja idę szczać, daj ready szybko.
Halo, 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 halo. Lecimy na gazownię. Lecimy do domu pana Mr. H. Lecę na ten silos. Trafiłem prosto w same sedno.
Jak znajdziesz karton, to mów.
Mam.
Musimy znaleźć taki konkretny samochód.
Który jest konkretny?
Taki, do którego jak wchodzisz, to się nie zamienia w tego.
No.
Nie zamienia w nic.
Ale mam już. Ty przeminęłeś, to był cały parking z samochodami. 3 znalazłem.
Dobra, chłopie, <laughs> musimy to przetestować.
Właśnie go utopię.
Dobra, wychodź. Oho, wygląda, jakby działało. Stań tu.
Czy ja zginę? Poczekaj, to zawsze działa? Czekaj.
Nie gadaj.
Tak.
Ej, spójrz w niebo. Ej, no co typów?
Jak to, chłopie, u mnie lagowało?
O ty chodziec, ja jestem z jakimś ziomkiem w samochodzie.
Ty.
Co tu się dzieje? Weź ich wywal.
Dobra.
Ty dobra, mój samochód jest na zerze.
Poczekaj, ja go wywalę. <laughs> Ja go wywalę.
Co to? Tyle doładuję do niego tych kartonów, że ziomka wywali do lobby, jak w niego wjadę.
Nie przy...
Ej, nie, jestem na hita, jestem na strzała.
Simpa polubila, parmija, dlaczego polubila, moja polubila. No ty braciako. O kurde. A czemu za nami jedzie trzy chłopy, cztery samochody?
Nie, no,
Co to jest, chłopie? Rocket League?
Czyli dorzucam paliwo.
A weź ten.
Dobra, wchodzę w nich, wjeżdżam w nich, po prostu w nich.
Wjeżdżam w nich na serio. Wchodzę w to na serio. Jestem kurde graczem, na następny sezon.
Nie.
Telefoni dzwonią, dzwonią z jakąś ofertą.
Ej, nie wiem, jak ci mam ocenić moją sytuację, ale...
Tam? Ja nie wiem, jak ci mam ocenić, czy ty, chłopie, cała siedziba Snoop Dogga to przyjechała. 5 samochodów.
Uciekaj stąd. Ty jesteś pilsem.
Nie.
Tak. <laughs> Jak ty to...
Jedziemy. Ciekawe, że to działa.
Wjeżdżaj w typów, wjeżdżaj w typów, wjeżdżaj w typów, tu, wjeżdżaj w nich, wjeżdżaj w nich. Gdzie on jest?
Nad nami.
Dawaj, wjeżdżaj, wjeżdżaj, wjeżdżaj stąd.
Ej.
Ty masz ja też mam loa. Czekaj, uciekaj. Wybieramy.
Nie da się tego zrobić.
Jeśli uda ci się uchwycić masz prawo dostać 20 tysięcy złotych.
obrazek, <laughs> Nie da się tego zrobić. <laughs> No daj.
Właśnie ich wywalą. Co to jest TNT? Ej, zabiłem ich! Czaisz, że go powaliłem z wysokości? Gdzie oni są?
Dostał, leży, prawie leży. Czemu mnie podmienia ty?
Mam przesrane.
Jest.
Gargamel cię dojechał. Uwaga, chyba wkraczamy w strefę botów.
Góra. Ja bym nie był taki pewny siebie. Jednak tak. To są takie noby. Jakbyś ty widział, co ja tutaj przed chwilą zobaczyłem.
No kurde, śmiatri! Dobijać musi, bo wie, że zaraz zginie. No idź tam do niego, wbijaj. No chłop się chowa. Hide and seek.
Patrz, jak ktoś będzie, to ja tak.
A weź tą chłopie ścianę, zniszcz podłogę <laughs> i wszystkie spadną w dół. Na jego łeb, bo tam na dole jest. Dawaj!
Tylko ja spadłem. Gdzie są moi bracia?
Bo wszystkie zniszcz. <laughs> No wchodź tam do niego.
No tu gdzieś jest.
Pod tobą on jest dosłownie. Zniszcz tą ścianę.
Nie, bo wtedy zniknie mój brat.
Podłogę.
Debil.